Siemanko widzowie, witam was w następnym odcinku z Roblox. Dzisiaj sobie zagramy w taką grę, w której nie możesz się zbyt mocno rozciągnąć. Nie wiem nawet, jak ona się nazywa. Łapkę, suba i komentarz, jak wam się podobał ten film. Powiedzcie. Aha! A! Aha, nie wiem, jak ja się tego mogę rozciągać. O kurde. Ała. Kurde, umarłem. Jeszcze raz. Teraz na spokojnie. Oj, upadłem. Essa. Ej, nie, to jest zbyt essa. Już nie znam haka. I lecimy. Ała. Jednak nie znam. Jednak nie mogę tego lifehacka. O. Trzy frespiny. Aha, nie, dobra, nie chcę. Lecę rękami, hop. Jak po drobinkach. Hop. Hop. Ciu. Czemu zahaczyłem nogą? Essa. To jest zbyt essa, widzowie. Hu. Hu. Op. Hop. O kurde. Hop. O kurde, znowu. To się trochę musimy postarać. Już wstajemy. Nie chcę wstać. To zrobimy to inaczej. Wciągamy cię tu po prostu. Chodź tu. No. O kurde. Ała. Myślałem, że to zadziała.
Oj. Chodź tu. Dobra, lecimy. Jakoś se daje radę. No. Oj. Ty, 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 ty. Spiderman. Spiderman normalnie. Hu. Dobra. Hop, hop. Klik. O kurde, klik. Hop, hop. Aha. Ty, no ej. Mocne. Trudne. Dobra. Odczepiamy od razu. To tak. Tak. Lecimy dołem. A co tam? Lecimy dołem. Nikt nam w tym nie przeszkodzi. Chyba żeby było zablokowane, to by nam przeszkodziło. O jest! Jezus, prawie bym zginął. Dobra, Essa. Ty jak koń się ułożyłem. A! Przecież było pomarańczowe. Przed chwilą. A może być zielone? Ja chcę mieć zielone. Aha, da się tylko mieć takie. Fy, ty, fy. Czy to tak? Jak jest, to się darł, a nie. Hop. Dobra. O kurde. Hop. He? I co my mamy zrobić?
Ty. Pff, co, rozwalić to łapą? Czy co ja mam zrobić? Co, przejść dołem? Tak. Było przejście na dole. Nie było przejścia, tylko była dźwignia. Idziemy dalej. Iść się darło. Nie? Jupi! Happy, happy, happy. Lecimy dalej. Nóżki ci jednak musimy przyczepić. O kurde. To już będzie. Aha, tutaj możemy. Dobra, lecę tutaj. Ała! Czy na Infinity Legs będę mógł tak? Jak se kupię? Albo nie przetnie? Czy co? Nie, dobra. Mhm. O, Jesus. I lecimy górą. Aha. Dobra. Chwila, widzowie. Za chwilę wracam.